Cześć moi kochani, witajcie już w trzecim odcinku, a zarazem ostatnim z budowy pierwszego modelu. Dzisiaj zajmiemy się nakładaniem kalek. E, o czym Wam nie powiedziałem w poprzednim odcinku, co można zrobić, co by było dobrą opcją, żeby zabezpieczyć lakier przed nałożeniem kalek, e, to jest polakierowanie karoserii. I teraz, moi drodzy, mm, ustaliliśmy, że używamy tylko farby pędzelka, więc możemy nakładać sobie kalki bezpośrednio na farbę, jeśli farba dobrze wyschnie. Nie ma z tym problemu. Aczkolwiek no, zdarzają się sytuacje, że ta farba gdzieś tam może się na modelu rozpłynąć, rozjechać. Zależy też od farby. Akurat my używamy Tamii, to są farby celulozowe bodajże, no ale są też farby wodne, które, no, jak to się mówi, czasem mogą się rozjechać pod wpływem wody. Jak zobaczycie, tutaj mój model się tak lekko błyszczy. Już Wam mówię dlaczego. Użyłem chyba najtańszego lakieru akrylowego, jaki można położyć i zabezpieczyć model przed kładzeniem kalek, czyli Sidoluxem do podłóg. To jest taki lakier, może poszukajcie gdzieś w szafkach, czy nie macie. Cieniutką warstwę, zabezpiecza Wam to lakier. Może nie w jakiś idealny y, sposób, ale na spokojnie teraz możecie sobie kłaść kalki. Jeśli nie, no to spokojnie dajcie troszeczkę więcej czasu na wyschnięcie farbie i, i potem zabierajcie się y, za kalki. Co będziemy potrzebować do nakładania kalek? Moi drodzy, najważniejsze kalki. Może być jakaś szklaneczka, może być jakaś, jakiś talerzyk, żeby po prostu wlać sobie do tego wody. Nożyczki, ewentualnie nożyk, jeśli nie ma dojścia, żeby dojść gdzieś do wewnętrznych elementów. E, może się przydać wykałaczka, może się przydać jakiś pędzelek do, do nakładania, żeby nie uszkodzić sobie wykałaczką. Już wielokrotnie mi się udawało uszkodzić kalkę, bo to jest jednak cienkie. Zależy też, jaka kalka jest stara. No i moi drodzy, najważniejsze, ja niestety mam po japońsku tutaj, ale musimy sobie wybrać, musicie sobie wybrać, bo ja już wybrałem e, tą wersję pierwszą. Będę nakładał kalki. Niestety tutaj nie rozczytam tych hieroglifów ich, więc będę się sugerował po prostu obrazkiem i nakładał wersję. E, wersję malowań tu jest bodajże sześć, ale nie wiem, ile jeszcze jest ogólnie w internecie dostępnych, także możecie sobie sprawdzić. Ja sobie wybieram pierwszą, tą tutaj z czachą.
Jak już mówiłem wam, nie znam się zbytnio na pancerkach. Dobra, zabieramy się. Trzeba oderwać nasze wzmocnienie. O, poskładać do kupy. O, no i dobrze. I zaczynamy. Zaczniemy sobie tutaj od tyłu. Tutaj na tym pojemniczku, który mamy z tej strony, musimy zamontować dwie kalki. Też nie jest, jak widzicie, opisane jakie, więc musimy się, <laughs> ja się muszę w sumie zastanowić, które, bo nie wiem. Zakładam, że będzie ta, ten cienki krzyżyk, który tu jest, plus, nie wiem, chyba ten, ten biały malutki z tyłu. Dobra, tego będziemy nakładać. Wycinamy sobie kaleczkę, tak jak mówię, nożyczkami, ewentualnie nożykiem. Przy nożyku uważajcie, żeby wam się ręka nie smykła, bo możecie czasem wyciąć większą kalkę niż potrzeba. I wrzucamy sobie do wody. Niech ona nasiąknie. Przy okazji wytniemy drugie. Wrzucimy drugie. Wy nie musicie, możecie spokojnie po jednej sobie wrzucać, robić. Nikt was, moi drodzy, nie goni. Ja po prostu ułatwiam sprawę, żeby film za długo nie trwał. Z przodu też mamy te dwa krzyżyki, które montujemy, więc od razu sobie wytnę obok. Będziemy mieli przód i tył odhaczony. Dobrze, czekamy, aż kaleczki zmiękną. Dobrze, moi drodzy, po czym sprawdzić, że kaleczka już się nadaje do nakładania. Wyciągnijcie ją sobie i spróbujcie poruszyć. Jeśli można nią swobodnie przesuwać na kartce papieru, to znaczy, że jest gotowa. Dobra, łapiemy ją sobie. Najważniejsze, nie używać ostrych przedmiotów, żeby tej kaleczki nie poranić.
I staramy się ją równo położyć. Spokojnie, jeśli ona się nie chce przesunąć, możemy ją troszeczkę zwilżyć wodą i powinna się dać spokojnie przesuwać jeszcze przez jakiś czas. O, widzicie? Wtedy ją sobie układacie w miejscu, w którym chcecie, w którym Wam pokazuje instrukcja. No powiedzmy, że mniej więcej byłoby to miejsce tutaj. Na koniec wyciągacie spod spodu sobie wodę. Ja używam do tego patyczka. Musicie robić to ostrożnie, żeby kalki nie przesunąć, bo potrafi się jeszcze ślizgnąć. Dobra, wydaje mi się, że jest ok. Łapiemy kolejną. O, jak widzicie, zaraz Wam pokażę. Moja już tak długo czekała, że sama opuściła papier. Zaraz Wam pokażę. O, zobaczcie. Widzicie? Ona sama już opuściła kartkę i no i dobra, ją montujemy tu w tym miejscu. Chyba ciutkę niżej. O, no i dobra. Jak widzicie, przy takich małych kaleczkach nie jest to skomplikowane. Zaznaczyłem przy małych kaleczkach, bo jak będziecie mieli duże kalki, no to już się mm, zaczną problemy. Ja na przykład pierwsze kalki kładłem na ciężarówkę, bo zacząłem sobie od ciężarówek. I moi drodzy, tam była kalka na pół samochodu. No i niestety nie miałem żadnych płynów dodatkowych i tak dalej. Położyłem tą kalkę, zacząłem ją przesuwać sobie po modelu. No i niestety tak się podarła, że nie nadawała się już do niczego. Musiałem zrezygnować z kalki. Model stoi do dnia dzisiejszego bez kalek, a to były bardzo fajne kalki, bo były takie ala z jakimś tam Indianinem czy z czymś i bardzo ładnie to dopełniało model, no ale nie dostałem już niestety nigdzie takich kalek. Musiałbym drugi model kupować.
Telefon jest troszeczkę tak ustawiony, że możecie myśleć, że jest krzywo. Nie mam tutaj zaawansowanego studia, żeby wam to zrobić jakoś lepiej. O, dociskamy. Ta woda musi tutaj opuścić, opuścić miejsce spod kalki i zostawiamy. Dobra. Tył mamy zakończony. Tu były tylko te dwie kalki, nic poza tym. Z przodu też położyliśmy, więc przechodzimy do boku. Tu jak widzicie, jak widzicie, mamy, mamy, mamy tą wersję, czyli musimy wstawić te dwa krzyże. Niestety jeden trzeba będzie tam głębiej wsadzić. Do jednego mamy dostęp, plus te dwie kaleczki. Więc zabieramy się za robotę. Widzicie, nie sugerowałem się internetem, z reguły staram się zaglądać i sprawdzać, co akurat, co i jak z tymi kalkami i tak dalej. No ale stwierdziłem, że robimy z pudełka, więc nie będę zaglądał, bo miałem zagwozdkę, czy te krzyżyki są po jednej stronie, czy one są po drugiej stronie. No niestety tutaj, jak widzicie, mamy tylko rzut z jednej strony, z drugiej już nie ma. Na drugiej kartce nie ma nic. No więc kładziemy tak, jak instrukcja pokazuje, wszystko na jednej stronie. Ewentualnie chyba te przerzucimy na drugą stronę. Tych krzyżyków mamy tylko trzy sztuki. No więc zakładam, że nie wiem, albo jest po tej stronie, albo po tej z drugiej. Nie mamy pokazane. Więc możemy założyć, że po prostu będzie po drugiej stronie. Nie wiem, możliwe, że tutaj w innym miejscu. Właśnie to jest najgorsze, nie jest pokazane. No ale dobra. Dobra, nakładamy. Pierwszy pójdzie na ogień ten głębiej, który musimy wsadzić. Ja go spróbuję sobie zrobić ostrym. Tam jest kiepskie dojście.
No, mniej więcej chyba w tym miejscu. Tak mi się wydaje, że będzie. Dobra. Ok, mamy to dwa. Przechodzimy do, do tych górnych. No to zakładam, że są analogicznie z jednej i z drugiej strony, ze względu na to, że są dwa tutaj elementy. Więc wytniemy sobie, przykleimy po jednej i po drugiej. Tu, tu mamy żółty znaczek obok. I jeszcze numerek czternaście też mamy po jednej i po drugiej stronie. Właśnie miałem to powiedzieć na początku filmu. Przepraszam Was za, e, za to, w jaki sposób mówię, ale jakieś dwa tygodnie już walczę z jakimś, nie wiem, przeziębieniem czy choróbskiem. Po prostu z nosa leci. Tego kaszel, katar, z tego też tytułu nie nagrywałem, bo tu miałem troszeczkę pracy więcej w robocie. Dlatego temat na chwileczkę porzuciłem, ale już do Was wracam i mam nadzieję, że coś regularnie postaram się wrzucać. Może zmienimy troszeczkę formę, może zrobimy jakiś format vlogowy po prostu, że będę nagrywał, będę do Was po prostu e, gadał. Nie będę robił poradników, bo wszystko, co już miałem do przekazania, chyba to przekazałem. Jakieś tematy odnośnie yy, nie wiem, brudzenia takich modeli czy coś, to to nie jest, no, no, ja tego nie robię. Ja robię z reguły czyste modele, nie. Ładnie wyglądają te pobrudzone modele, ale tam jest kwestia po prostu wydawania fortuny na te wszystkie dodatki. Więc to nie jest moja bajka.
Mówię, może zakupię jakiś model, po prostu jakieś vlogi, jak ktoś będzie chciał. Tak sobie wrzucić, obejrzeć, jak to wszystko przebiega. Dobra, wydaje mi się, że będzie równo. Nie wiem. Nie wiem, czy po tej drugiej stronie też to jest. Ale my sobie przykleimy, nie? Na wystawę modeli z tym nie pójdę. O, troszeczkę się przesunęło. Dobra.
Tu już się nie zmieści. Mamy takie wybrzuszenie. Ale spróbujemy zrobić w podobnym miejscu. Najwyżej będzie zagięte. Czekajcie. No mniej więcej tutaj. O. Albo zrobimy to inaczej, bo tu i tak będzie czternaście. Dojdzie. Przesuniemy sobie to zupełnie kawałeczek dalej. O. Tak, żeby jeszcze ten napis tu wszedł, znaczy cyferki. Mam nadzieję, że się zmieści. Jeśli coś źle nałożyłem, możecie sobie spokojnie w komentarzu napisać. Ja sobie może później sprawdzę w internecie, jak to było. Wam polecam jak najbardziej skorzystać może z internetu i zobaczyć, jak faktycznie to malowanie miało być. czternaście jest, jest równo. No, powiedzmy, że jest równo. Ok, niech sobie wyschnie. I na drugą mańkę. Dobra. Zmieściło się.
Jakiś paproch mi tu podszedł. No wiecie co, jak już ten krzyżyk mi został, jeden gruby, to jeszcze go tu wrzucimy. A co? Robimy model na bogato. Teraz tak, zanim już nałożę jeszcze ten ostatni element, yy, co, na to trzeba było jakąś warstwę położyć lakieru. Oczywiście to w późniejszych etapach, jak będziecie mieli, yy, dajmy na to, będziecie chcieli dalej sklejać, to warto sobie może kupić jakiś lakier bezbarwny albo położyć drugą warstwę Sidoluxa na niego, żeby zabezpieczyć te kalki, żeby po prostu przy dotknięciu palcem gdzieś nie, nie odeszły od modelu, tak? Bo to jest, to jest tylko przyklejony papier, możecie gdzieś zahaczyć i, i po prostu te kalki oderwać. Mi się zdarzyło przy paru modelach po latach, gdzie nie nałożyłem lakieru na kalki właśnie, że gdzieś dotknąłem palcem, a ta kalka skruszała, nie była zabezpieczona żadnym lakierem, więc polecam chociaż ten minimum zrobić, czyli położyć ten Sidolux. Jeśli nie, no wiadomo, przy czołgu najlepiej położyć farbę matową. Ja mam tutaj coś takiego. To jest flat clear od Tamiyi, ale nie będę tego tutaj z wami praktykował, bo składamy pierwszy model, więc na razie złóżmy i zaprezentujmy, jak to wyszło. O, tego krzyżyka tu walniemy, a co? Gdzieś tu albo tu. Trudno. U mnie jest tutaj. Mój czołg na wojnę nie idzie.
Równie dobrze mógłbym wszystkie kalki sobie tu poobklejać i to jest tylko moja inwencja twórcza. Tak. Jak ja chcę, tak będzie. O. I na tym polega moje modelarstwo, że jak ja chcę mieć czołg różowy, to sobie go pomaluję na różowo i nikomu nic do tego. Jeśli chcemy się bazować na modelarstwie takim y, redukcyjnym jeden do jeden, że robimy wszystko, no to już wtedy musimy się niestety, ale skupiać na tym, żeby zrobić wszystko tak, jak na przykład jest w jakimś rysie historycznym. A jeśli robimy dla siebie, tak jak tutaj ja to robię, no to równie dobrze mógłbym z wami ten model naprawdę na, pomalować na różowo, czy na żółto, no, no bo na przykład tak by mi się podobało. Na tym polega modelarstwo, na tym to jest piękne, że nie sugerujemy się tym, co wszyscy mówią w internecie, a ty musisz kupić taki model, ty musisz tu jeszcze dołożyć blaszki, ojojoj, cudawianki. A najlepiej to się ogłaszają wszystkie sklepy, że o, do tego modelu tu takie, tu lufy jeszcze metalowe, ojej, i kupujecie model za, dajmy na to sto czy dwieście złotych, bo takie są, a dodatków jest do niego za jeszcze trzysta. Plus jeszcze farby, plus elementy do brudzenia, do cieniowania, różne wianki, także dobrze. A oto, moi drodzy, prezentacja modelu. I co, moi drodzy? Da się to poskładać, da się pomalować pędzelkiem, da się to zrobić tanim kosztem, pewnie, że się da. Czy jakoś wygląda koszmarnie? Nie, wydaje mi się, że bardzo ładnie będzie wyglądał na półce i nie wydaliście przy tym woreczka pieniędzy. Także mam nadzieję, że dzięki tym filmom złożyliście, zbudowaliście swój pierwszy model, że będziecie dalej kontynuować tą wspaniałą pasję. Niektórzy twierdzą, że jest to dziecinne. Dla mnie to jest takie oderwanie się od rzeczywistości.
i jakiś, nie wiem, może wyraz swojej twórczości, która w każdym siedzi. Tak to możemy ująć. Dobrze, moi drodzy, zapraszam do obejrzenia innych filmów. Jeśli chcesz, może zostawić subskrypcję, może zostawić łapeczkę w dół czy w górę, zależy, czy Ci się podobało, czy nie. I dziękuję. Cześć.